Pracuj nad sobą bardziej, niż pracujesz w swoim miejscu pracy. Możesz być bardzo dobrym pracownikiem i dużo zarabiać, ale
Ale nie będziesz szczęśliwy.
może myślisz, że jak będziesz bogaty, to będziesz bezpieczny i spokojny. Ale prawda jest taka, że pieniądze szczęścia nie dają. Kluczem do zadowolenia z własnego życia jest dobra relacja z samym sobą i rozwój swojej własnej inteligencji emocjonalnej. Skorzystają też na tym twoi bliscy, bo jeśli ty będziesz szczęśliwy, to i oni rozkwitną. Ale jak to zrobić i gdzie zacząć? Na pewno przyda ci się wiedza, a mam ją tu zebraną w paczce Psychomocy, czyli 82 e-booki napisane przez profesjonalistów w zakresie psychoedukacji, które zdecydowanie pomogą Ci zrozumieć siebie i to, jak działasz. Jeżeli chcesz dostać więcej informacji na temat paczki, to skomentuj paczka. Cześć!